Ja się ekscytuję strasznie, jak zawsze mówimy o tym programie.
I to śpiewający.
The Voice Kids, słuchajcie, czwarta edycja już. W sobotę wielki finał i zapraszamy finalistów. Jedną z finalistek jest właśnie Sara Egwu-James, która dzisiaj jest naszym gościem.
Cześć, dziewczyno.
Cudowna Sara, no właśnie, sobota to ten wielki dzień. Stresik jest?
No jest, trochę jest, ale chyba będzie dobrze.
<laughs> Będzie super, na pewno.
Już masz wszystko przygotowane i zapięte na ostatni guziczek?
Tak, oczywiście jestem, ćwiczę codziennie, więc będzie dobrze.
Będzie dobrze, słuchaj.
No właśnie, bo to wiesz, ciężka praca, my się tak śmiejemy, te przygotowania naprawdę są bardzo ważne i długie.
I zwróćmy uwagę, chłopaki, na to. Sorry.
Właśnie, że są chłopaki, przepraszam,
Dzień dobry Państwu
Sorry.
zapomniałam o was, bo...
Iza w ogóle was nie zauważyła, żeby nie było, panowie, ale ja wiem, że tam jesteście.
serdecznie.
Tomson i Baron. Cześć, witajcie serdecznie.
Witam serdecznie. Cześć, Baruś.
Słuchajcie, role, jak rozumiem, Tomson, mamy rozdane. Po prostu rozbijacie bank w sobotę, tak?
Cześć, Sara.
<laughs>
Oj, bardzo byśmy chcieli, żeby wszyscy łącznie, żebyśmy rozbili ten muzyczny bank i żebyśmy wszyscy razem wygrali.
Tak jest.
Oczywiście, ja też to właśnie...
Absolutnie.
Baron?
Tak, Baron, kochany, mów, mów.
Tak, Baron mówi absolutnie i oczywiście kibicujemy Sarze, bo jest to nasze kochane zjawisko i przepiękny talent.
Tak, i to mi się też podoba w The Voice Kids, bo wy się wszyscy wspieracie. Ja jako współprowadząca kocham wszystkich, którzy w ogóle się tam pojawiają, każdego uczestnika i widzę też między wami taką wielką przyjaźń i więź i to jest przepiękne.
Ale rywalizacja też niestety koniec końców tam jest, proszę ja ciebie.
Rywalizacja...
Natomiast czujecie się już, mam nadzieję, wszyscy wygranymi, bo rzeczywiście to jest taki etap, że już tutaj przegranych, no, być nie może.
Nie ma czegoś takiego jak przegrany.
Tak, dokładnie, tak. Nie ma czegoś takiego, bo teraz nasza trójka jest, jesteśmy świetni wszyscy i po prostu nieważne kto wygra, to wydaje mi się, że nikt nie będzie zazdrosny. <laughs>
Słuchaj, wiesz, dużo osób cię porównuje do Whitney Houston. Czy może na przykład to cię mobilizuje, czy stresuje i czy na przykład się inspirujesz też Whitney Houston?
No ja bardzo się cieszę, jak ktoś mnie porównuje do Whitney Houston, no bo to jest taki, no wow, no.
No <laughs> tak, to
Aha.
No bo Whitney Houston świetnie, tak, to jest Whitney Houston i Whitney Houston świetnie śpiewa, więc ja się bardzo cieszę, no i teraz muszę ćwiczyć, żeby kiedyś tak śpiewać jak ona.
jest Whitney Houston.
Musisz ćwiczyć i to masz jeszcze na szczęście oko, które na tobie spoczywa cały czas, czujne.
Tak, tatuś i mama.
Tata, który także jest u nas w studiu i cały czas zerka, czy wszystko jest w porządku.
Tak, tak.
Dba o to, żeby na próbie wszystko było w punkt. Cześć tato, witaj serdecznie.
Tak.
How's it going? Good to see you, man. Thank you, it's going so great. Mówi, że jest świetnie, tym bardziej że to chłopak, który przyjechał także dzisiaj z Poznania, więc masz najlepsze plecy możliwe.
Tak, tak.
Chłopaki, wy także trzymacie kciuki oczywiście.
Słuchajcie, no właśnie, jak wspieracie młodą naszą tutaj, Sarę?
Thompson.
Wiecie co, ja przede wszystkim chciałbym nadmienić, że nie twórzmy tu nowych jakości. Powstaje na naszych oczach coś fantastycznego. Sara Egwu James, kochani.
Tak jest, tak jest.
Dziękuję.
Bądźcie gotowi, trzymajcie się mocno foteli.
<laughs>
Uuu, Baron, ostatnie słowo jest twoje.
Absolutnie. Słuchajcie, w sobotę o 20 poznacie najnowszy głos Polski The Voice Kids edycji czwartej. Ja głęboko sercem wierzę, że to jest Sara. Oczy Thompsona wskazują już na laureatkę. Sara, panie i panowie, głosujemy numer 3 na 7350. Wysyłam wszyscy.
Dokładnie, dokładnie.
Pię, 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 pię.
I to jest tylko przedsmak, bo mam nieodparte wrażenie, że w sobotę wszystkie oczy będą przypominały rozmiar Thompsona.
Saruńko.
Tak.
Zapraszamy ciebie na scenę. To jest pierwszy dzień, kiedy pokazujemy, przedstawiamy pierwszą finalistkę.
Sara.
Scena jest, moja droga, twoja. Do szybkiego zobaczenia.
Zapraszamy.
A my państwu już dzisiaj pięknie dziękujemy.
A my się właśnie... Dziękujemy za cudowny poranek i przyjechałaś kamera! <laughs> Tu jesteśmy. I życzymy cudownego, wspaniałego dnia jak zwykle. Mua.
Dobrego dnia. Do zobaczenia.